Mężczyzna inteligentny nie uwodzi słowami. Uwodzi tym, co czuje się, gdy on nic nie mówi. W świecie, w którym każdy próbuje zrobić wrażenie, ten, kto potrafi sprawić, że inni milkną, to właśnie on jest najsilniejszy w całym pomieszczeniu. Machiavelli napisał kiedyś, że prawdziwa władza zaczyna się od umiejętności panowania nad sobą, zanim spróbuje się panować nad innymi. A w sztuce uwodzenia wszystko zaczyna się od ciszy. Jest pewna wyjątkowa chwila w rozmowie między kobietą a mężczyzną. Chwila, w której nikt nic nie mówi. Jakby czas się zatrzymał. Pusta przestrzeń, a jednak pełna energii. Większość mężczyzn boi się tej ciszy. Śpieszą się, żeby ją przerwać. Żartem, komentarzem, czymkolwiek, byle nie wyglądać na nieśmiałych. Ale mężczyzna, który rozumie psychikę kobiety, nie potrzebuje tego robić. On nie ucieka od ciszy, bo to właśnie ona tworzy napięcie. To ona mówi najwięcej. Kobiety czują energię, nie słowa. Kiedy mężczyzna siedzi spokojnie, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek, jego energia wysyła jasny sygnał. Jestem w porządku sam ze sobą. Nie potrzebuję twojego potwierdzenia. To poczucie bezpieczeństwa działa na kobiety silniej niż jakiekolwiek słowa, bo symbolizuje stabilność, a ta w ich podświadomości zawsze była równoznaczna z przetrwaniem. Mężczyzna, który potrafi być spokojny pośród chaosu świata, to ktoś, komu można zaufać. Albo przynajmniej ktoś, kogo chce się poznać bliżej. Pomyśl o tej jednej osobie, z którą siedziałeś kiedyś w ciszy. Nie musiała mówić niczego mądrego. Wystarczył jej spokój, spojrzenie, powolny ton, obecność. I nagle czujesz, że nie możesz oderwać od niej wzroku. To nie technika, to obecność. To, jak powiedziałby Machiavelli, przejaw wewnętrznej władzy. Miałem przyjaciela, fotografa. Nie próbował błyszczeć, nie opowiadał wielkich historii. Gdy ktoś pytał, czym się zajmuje, mówił tylko: uchwycam momenty, których inni nie zauważają. A potem milczał. I właśnie to milczenie sprawiało, że ludzie chcieli pytać dalej. Nie gonił za uwagą, to uwaga podążała za nim. Nigdy nie flirtował otwarcie, a jednak kobiety same zaczynały rozmowę. Jakby miał własne pole grawitacyjne. Ale ta cisza ma moc tylko wtedy, kiedy płynie z prawdziwej pewności siebie. Bo jeśli w środku skrywasz lęk przed oceną, cisza stanie się niezręczna. Jeśli milczysz tylko po to, żeby udawać tajemniczego, twoja energia ci zdradzi.
Kobiety nie czytają logiki, one czytają energię. Machiavelli mógł pisać o strategii, ale nawet on wiedział, że żadna strategia nie działa, jeśli człowiek nie rozumie samego siebie. Dlatego sztuka uwodzenia nie zaczyna się od tego, co mówisz, ani od tego, co robisz. Zaczyna się od tego, jak długo potrafisz być w ciszy, sam ze sobą. Kiedy przestajesz potrzebować, by robić wrażenie, stajesz się najbardziej intrygującą osobą w pokoju. Kiedy przestajesz bać się ciszy, każda pauza staje się twoim narzędziem. To efekt świtu, światła, które nie wydaje dźwięku, a mimo to zmienia cały krajobraz.
Jeśli cisza jest początkiem przyciągania, to czekanie jest ogniem, który je podtrzymuje. Machiavelli powiedział kiedyś, że ten, kto potrafi kontrolować rytm pożądania, jest tym, kto naprawdę ma władzę. W miłości jest tak samo. Nie ten, kto daje najwięcej, jest kochany najmocniej, lecz ten, kto wie, kiedy dać. Człowiek jest z natury zafascynowany tym, co niepełne. Nasze mózgi, a zwłaszcza układ dopaminowy, nie reagują na moment zdobycia, lecz na proces dochodzenia do celu. To uczucie prawie mam, to napięcie pomiędzy brakiem a spełnieniem, właśnie ono uzależnia. A kobiety, z ich wyrafinowaną emocjonalnością i potężną wyobraźnią, czują to o wiele głębiej niż mężczyźni. Jest w tym pewien paradoks. Jeśli jesteś zawsze dostępny, odpisujesz natychmiast, pojawiasz się za każdym razem, gdy ona cię potrzebuje, nie sprawiasz, że czuje się kochana. Sprawiasz, że przestaje tęsknić. Przyciąganie nie ginie z braku miłości, lecz z nadmiaru dostępności. Mężczyzna mądry rozumie, że aby utrzymać napięcie, musi umieć opóźnić nagrodę. Nie po to, by manipulować, lecz po to, by dać emocjom przestrzeń, w której mogą naturalnie dojrzewać. Pomyśl o tej chwili, gdy czekałeś na wiadomość od kogoś, kogo naprawdę lubisz. Sprawdzasz telefon co minutę, tworzysz w głowie setki scenariuszy. A gdy w końcu wiadomość przychodzi, tylko jedno zdanie. Serce reaguje natychmiast. Nie dlatego, że słowa są niezwykłe, ale dlatego, że czekanie nadało im wartość. To właśnie efekt, który Machiavelli nazwałby sztuką kontrolowania oczekiwań. Wiedzą, kiedy wstrzymać, by druga strona zainwestowała uczucia jeszcze głębiej.
Znałem kiedyś mężczyznę, który był inny niż wszyscy. Uprzejmy, spokojny, ale nigdy nie śpieszył się z odpowiedzią. Nie z powodu dumy, lecz dlatego, że miał własne życie. Pracę, podróże, pasję. Kiedy więc odpowiadał, każde jego słowo miało wagę. Kobiety to czuły. Nie myślały, on mnie ignoruje, lecz raczej on ma swój świat. Świat, do którego chce wejść. I tu tkwi sedno. Kobiety nie przyciąga sama abstrakcja nieobecności, lecz znaczenie tej nieobecności. Kiedy nie jesteś zawsze dostępny, ale gdy już się pojawiasz, jesteś w pełni, z autentyczną energią i skupieniem, ona czuje, że jesteś tu z powodu, a nie z potrzeby. Machiavelli nazwałby to strategią człowieka z treścią. Takiego, którego każde działanie ma sens, a milczenie jest bardziej intrygujące niż 1000 słów. Ale to nie gra. Prawdziwa siła czekania działa tylko wtedy, gdy za nim stoi życie pełne znaczenia. Kiedy naprawdę jesteś zajęty tworzeniem, rozwojem, pasją, twoje milczenie nie jest bronią, jest skutkiem ubocznym sensu. I właśnie dlatego nie wydaje się manipulacją, wydaje się naturalne. Pamiętaj, czekanie ma wartość tylko wtedy, gdy za nim stoi prawdziwa nagroda. Jeśli ktoś na ciebie czeka, a gdy w końcu się pojawiasz, przynosisz pustkę, chłód czy obojętność, cała magia znika. Nagrodą nie jest twoja obecność, lecz jakość tej obecności. Prawdziwa rozmowa, szczere spojrzenie, moment, w którym druga osoba czuje się naprawdę zauważona. To jest to, czego nie da się zaprogramować w dopaminie. Przyciąganie nie jest serią działań. To rytm emocji. Kiedy wiesz, kiedy podejść, kiedy się wycofać, a kiedy pozwolić przestrzeni mówić za ciebie, prowadzisz taniec, którego druga osoba nawet nie jest świadoma. To nie gra. To rozumienie biologii emocji. Machiavelli pisał, ten, kto się śpieszy, traci przewagę. Ten, kto potrafi czekać, sprawia, że świat zaczyna krążyć wokół niego. W miłości to działa tak samo. Kiedy przestajesz gonić za natychmiastową reakcją, zaczynasz budować trwałe przyciąganie. Nie tylko wzbudzasz ciekawość, ale też zasiewasz pytanie, o czym on myśli, co on robi. A gdy ktoś zaczyna zadawać to pytanie, znaczy, że już mieszkasz w jego myślach. Nie musisz robić nic więcej.
Ludzie nie kochają prawdy. Kochają historię, którą sobie o niej opowiadają. Machiavelli rozumiał to doskonale. Powiedział kiedyś, ludzie widzą to, co chcą widzieć i wierzą w to, co sprawia, że czują się silniejsi. W sztuce uwodzenia ta zasada staje się fundamentem. Kobieta nie zakochuje się w tobie, zakochuje się w obrazie, który stworzyła w swojej wyobraźni. To nie jest kłamstwo. To po prostu natura ludzkiej wyobraźni. Kiedy spotykamy kogoś nowego, znamy zaledwie kilka fragmentów jego prawdy. Resztę nasz umysł dopowiada sam, używając wspomnień, pragnień i domysłów. Kobiety z ich emocjonalną intuicją tworzą w głowie własną wersję ciebie. Nie do końca prawdziwą, ale tak żywą, że zaczyna istnieć naprawdę. A twoja siła przyciągania tkwi właśnie w tym, czy potrafisz zostawić miejsce na wyobraźnię. Większość mężczyzn popełnia ten sam błąd. Mówią o sobie za dużo. Wyliczają sukcesy, wspominają przeszłość, planują przyszłość, jakby chcieli dowieść swojej wartości. Ale kiedy tłumaczysz zbyt wiele, niszczysz mit, który ona zaczyna tworzyć. Tajemnica znika, a informacja nigdy nie była pociągająca. Znałem mężczyznę z branży kreatywnej, który mówił mało, ale trafnie. Kiedy ktoś pytał o jego życie, odpowiadał krótko. Lubię miejsca, gdzie światło zachowuje się dziwnie. Albo byłem kiedyś w Europie, ale to inna historia. Bez szczegółów. I właśnie ta niedopowiadań sprawiała, że wszyscy chcieli wiedzieć więcej. Nie udawał tajemniczego, po prostu nie musiał się tłumaczyć, a przez to wydawał się głębszy. Kobiety kochają wyobraźnią. Patrząc na ciebie, widzą nie tylko to, kim jesteś dziś, ale też kim mogłeś być. Wyobrażają sobie, jak reagujesz w chwilach triumfu, jak kochasz, gdy naprawdę ufasz, jak chronisz, gdy one są słabe. Nie potrzebują twoich słów, same dopisują historię. A jeśli zdradzisz wszystko zbyt wcześnie, odbierasz im przyjemność tworzenia. Machiavelli nazwałby to sztuką refleksji. Nie próbujesz kontrolować tego, jak inni cię widzą. Pozwalasz im zobaczyć w tobie siebie. W polityce to działało tak, że ludzie przypisywali władcy cechy, których pragnęli w samych sobie. W miłości zasada jest ta sama. Nie musisz sprawiać, by cię kochali. Wystarczy, że staniesz się lustrem dla ich własnych emocji.
Pomyśl o postaciach z filmów, tych cichych, z niejasną przeszłością, z tym spojrzeniem, trochę smutnym, trochę zimnym. Nie tłumaczą się, nie mówią wszystkiego, a jednak przyciągają. Kobiety patrzą i myślą, on musiał przeżyć coś wielkiego. Prawda może być banalna, ale emocja, którą wywołują, jest prawdziwa. I w prawdziwym życiu to działa dokładnie tak samo. Ale uwaga, tajemniczość ma moc tylko wtedy, gdy płynie z autentycznego spokoju, a nie z lęku czy gry. Jeśli udajesz kogoś głębokiego, twoja energia zdradzi cię natychmiast. Prawdziwe przyciąganie zaczyna się wtedy, kiedy czujesz się dobrze z tym, że nie każdy cię rozumie. Nie potrzebujesz być całkowicie poznanym, by czuć się wartościowym. I to właśnie ta wolność czyni cię magnetycznym. Jeden z moich rozmówców powiedział mi kiedyś: nie chcę, żeby ona znała mnie w całości. Chcę, żeby każdego razu odkrywała kogoś nowego. Nie udawał. Po prostu żył w muchu. Czytał, podróżował, rozwijał się, a człowiek, który stale się zmienia, zawsze pozostaje ciekawy. W tym świecie, gdzie wszyscy mówią zbyt wiele, tajemnica stała się towarem luksusowym. Każdy chce być zrozumiany, zauważony, potwierdzony, ale czasem najsilniejszym sposobem, by zostać zapamiętanym, jest nie mówić wszystkiego. Kiedy ktoś musi o tobie myśleć, interpretować cię, układać własną wersję ciebie, to już nie jest zwykła ciekawość. To inwestycja emocjonalna. A gdy wyobraźnia zaczyna inwestować, trudno jej się zatrzymać. Machiavelli może nie pisał o miłości w romantycznym tonie, ale wiedział jedno. Największa władza nie polega na tym, by ktoś ci się podporządkował, lecz by chciał cię zrozumieć i nie mógł. To właśnie jest sekret trwałego przyciągania. Nie gdy próbujesz, by cię kochali, ale gdy pozwalasz mu samemu odkrywać, kto ty naprawdę jesteś.
Są rzeczy, które mężczyzna zaczyna rozumieć dopiero z czasem. Jedną z nich jest to, że spokój, prawdziwy, niewymuszony spokój, jest najwyższą formą atrakcyjności. Nie jest głośny, nie potrzebuje wysiłku i przede wszystkim nie da się go udawać. To stan, który pojawia się dopiero wtedy, gdy przeszedłeś przez wystarczająco wiele burz, by już nie musieć niczego udowadniać. Machiavelli napisał kiedyś, że dobry władca to nie ten, który jest najsilniejszy, lecz ten, którego nic nie potrafi zachwiać.
W sztuce uwodzenia to zdanie nabiera nowego znaczenia. Kobiety pociąga nie tylko wygląd, status czy sukces. Pociąga je poczucie stabilności, jakie emanuje od mężczyzny w chwilach niepewności. Mężczyzna może przyciągnąć uwagę swoim stylem, ale tylko ten, który potrafi zachować spokój, gdy wszystko wokół się wali, tylko on budzi w kobiecie pragnienie, by zostać na dłużej. Bo gdzieś w głębi spokój mężczyzny oznacza coś więcej niż ciszę. Oznacza zdolność przetrwania, zdolność ochrony i bezpieczeństwo emocjonalne, którego nie zastąpi żadne słowo. Pamiętam pewną historię. Mój znajomy, trener personalny, miał dziewczynę bardzo wrażliwą, emocjonalną, skłonną do gwałtownych reakcji. Pewnego dnia pokłócili się. Ona krzyczała, płakała, oskarżała, a on tylko siedział, spokojny. Słuchał. Ani słowa więcej, ani jednego gestu obrony. Kiedy w końcu się uspokoiła, powiedział tylko: rozumiem, że jesteś zła, ale nie chcę, żebyśmy mówili czegoś, co później będziemy żałować. Bez podnoszenia głosu, bez chłodu, bez ucieczki. Po prostu pełna kontrola nad sobą. Później przyznała, że właśnie wtedy, w tamtej chwili, zaczęła widzieć w nim prawdziwego mężczyznę. To właśnie moc spokoju. Kiedy inni tracą panowanie, instynktownie szukają kogoś, kto stanie się punktem oparcia. Jeśli potrafisz być tym punktem, nie musisz udowadniać swojej siły. Ty jesteś siłą. Machiavelli nazwałby to sztuką zachowania niezmiennego obrazu, nawet w samym środku burzy. W relacjach ta zasada działa dokładnie tak samo. Twoja postawa mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. Ale spokój nie oznacza obojętności. To nie chłód. To emocjonalna inteligencja w działaniu. Spokojny mężczyzna też czuje, też boli, też kocha, tyle że nie pozwala, by emocje kierowały jego zachowaniem. On wybiera reakcję, zamiast reagować automatycznie. Wie, że jedno zdanie wypowiedziane w gniewie może zniszczyć zaufanie budowane miesiącami. Dlatego uczy się obserwować emocje i panować nad nimi. Zwróć uwagę, najbardziej magnetyczni mężczyźni często mówią mało. Nie dlatego, że nie mają nic do powiedzenia, ale dlatego, że wiedzą, kiedy słowo ma wagę. Nie muszą wygrywać każdej dyskusji. Rozumieją, że cisza też jest strategią. Nie dlatego, że są słabi, ale dlatego, że już wiedzą, kim są.
Kiedyś zapytałem starszego mężczyzny, który miał za sobą dwa małżeństwa, czego nauczyły cię kobiety? Uśmiechnął się i powiedział, kobieta nie potrzebuje mężczyzny, który pięknie mówi. Potrzebuje takiego, który potrafi stać spokojnie, kiedy ona jest burzą. To jedno zdanie mówi wszystko. Bo kiedy potrafisz zachować spokój wobec cudzych emocji, wysyłasz niewidzialny sygnał. Możesz być burzą, ja i tak tu zostanę. I to właśnie ten spokój, ta konsekwencja budzi w kobiecie nie tylko uczucie, ale szacunek. A szacunek to on utrzymuje prawdziwą atrakcyjność. Pożądanie może minąć, emocje mogą się zmienić, ale szacunek zostaje. A nie zdobędziesz go, jeśli nie panujesz nad sobą. W świecie, w którym każdy łatwo traci cierpliwość, reaguje impulsywnie i pozwala emocjom przejąć kontrolę, mężczyzna, który potrafi być spokojny, nie potrzebuje niczego więcej, by się wyróżnić. Jego obecność już wystarcza.
Jest taki moment, przez który przechodzi każdy mężczyzna na drodze do dojrzałości. Moment, w którym przestaje pytać, jak mam być kochany, a zaczyna pytać, kim jestem, jeśli nikt mnie nie kocha. To właśnie ta cisza, o której pisał Machiavelli. Chwila, gdy człowiek przestaje żyć potrzebą potwierdzenia swojej wartości i wkracza w stan prawdziwej wolności. I to właśnie tam, w tym spokoju, rodzi się atrakcyjność. Nie ta wynikająca z ego, lecz ta płynąca z obecności. Ta obecność nie potrzebuje słów, nie musi przekonywać, nie musi się tłumaczyć. Jest jak ciepłe światło w pokoju, w którym każdy, kto wejdzie, chce zostać, choć sam nie wie dlaczego. Mężczyzna, który odnalazł spokój w sobie, nie boi się ciszy. Nie boi się, że zostanie źle zrozumiany. Nie boi się, że zostanie zapomniany. Wie, że prawdziwa wartość nie polega na tym, by być widzianym, ale by wiedzieć, gdzie się stoi. I to właśnie to czyni go wyjątkowym w świecie ludzi, którzy wciąż błagają o uwagę. Pamiętam pewnego mężczyznę, nie był bogaty, nie był też szczególnie przystojny, ale miał w sobie coś, co trudno było nazwać. Spokój, tempo, cierpliwość.
Na przyjęciu siedział cicho, słuchając innych. Mówił mało, ale gdy już zabrał głos, wszyscy milkli. Ktoś zapytał go, dlaczego tak mało mówi. Uśmiechnął się tylko i powiedział: bo wolę słuchać, jak ludzie się otwierają, niż zmuszać ich, by słuchali mnie. Proste zdanie. A jednak zapadła cisza, nie dlatego, że brzmiało mądrze, ale dlatego, że było prawdziwe. To właśnie o tym pisał Machiavelli, gdy mówił o sile wpływu. Prawdziwy władca nie musi zmuszać, nie potrzebuje nacisku. Jego siła tkwi w tym, że inni chcą za nim podążać. W relacjach działa to tak samo. Kobieta nie zakochuje się dlatego, że została przekonana. Zakochuje się, bo chce wierzyć. Z czasem, po wielu pościgach, po wielu rozczarowaniach, po tylu pytaniach, dlaczego to znowu nie działa, zaczynasz rozumieć coś ważnego. Miłości nie da się kontrolować, można ją jedynie zaprosić. A to zaproszenie nie kryje się w słowach, lecz w stanie istnienia. Mężczyzna spokojny, pewny, nie bojący się straty, staje się dowodem tego, co Machiavelli nazwał mądrością władzy. Wiedzieć, kiedy działać, a kiedy milczeć. Bo milczenie nie zawsze oznacza chłód. Czasem to najwyższa forma zrozumienia. Stan, w którym przestajesz walczyć o to, by być kochanym i zaczynasz kochać naprawdę. Bez potrzeby posiadania, bez walki, bez gier. Patrzysz na drugiego człowieka nie jak na kogoś, kogo musisz zdobyć, lecz jak na cały wszechświat, którego możesz doświadczyć. I to właśnie wtedy stajesz się kimś, kogo kobieta pamięta nie przez wygląd, nie przez słowa, nie przez sukces, ale przez to, jak się przy tobie czuła. Bezpieczna, zrozumiana, obecna. Ostatecznie najgłębsza lekcja nie dotyczy tego, jak być atrakcyjnym, lecz jak być wolnym. Bo kiedy już nie potrzebujesz miłości, by czuć się pełnym, miłość sama przychodzi. Nie dlatego, że ją goniłeś, ale dlatego, że stałeś się kimś, kogo przyciąga. Nie dlatego, że grałeś według zasad, ale dlatego, że wyrosłeś ponad nie.
I właśnie w tej ciszy, w tej spokojnej pewności zaczynasz rozumieć nie tylko sztukę uwodzenia według Machiavelliego, ale i sztukę życia. Bo prawdziwa siła nie pochodzi z tego, jak inni cię widzą, lecz z tego, co w sobie naprawdę znalazłeś.